Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fallout. Po bardzo, bardzo długiej przerwie w końcu sobie kontynuujemy tą grę. Ja w, e, znalazłem sam, gdzie znajdują się e, ci trasa, gdzie, gdzie jest. Na takim kościele było, tutaj dokładnie musicie wejść. Jakby ktoś chciał wiedzieć, tu. Jak macie tutaj, e, gdzie to jest Diamond City, tu. To musicie cały czas, to była tak, tutaj odtąd się zaczyna droga mniej więcej. Od tego. I musicie, możecie sobie wpisać na YouTube, to bez problemu znajdziecie. I tu jest ten kościół i właśnie wchodzimy do niego i nie wiadomo, co się stanie, bo tutaj już dalej nie było w poradniku. Na razie jest dużo gchuli. Ups. I to mocnych. Proszę umrzeć. Czemu on nie umarł? O co chodzi? Czemu on jest zielony? Proszę strzelić. Proszę strzelić prosto w twarz, dziękuję. Co on miał takiego? Przeszukaj tysięcy kapsel. Nie. I tak dawno nie grałem w tą grę. W ogóle nie tykałem jej od tamtego czasu, od ostatniego odcinka. I nie mam pojęcia, o co teraz chodzi. Oni nie żyją? Tak, nie żyją. I nie mam pojęcia, o co chodzi. Patrzcie, co, co to jest za misja? Czy nam mi każą wyjść? Czekajcie. Dane. Poszukaj trasy, mapa. Czy żeby z tym pogadać, a dalej? Nie wiem. A i zamczek jest chyba mój. Nie wiem. Idziemy tu. Hmm. Hmm. Nie wiem, gdzie teraz mamy pójść za bardzo. Umrzyj. Dziękuję. Denerwuje mnie to, że oni jak zaatakują, to dadzą, dają wam radi radioaktywność. I mamy kolejny level. Gdzie to było? Gdzie się level... O, tu. Dobra. Nie wiem, w co by pójść. Hmm. Tak za bardzo nie mam pomysłu. Dzięki temu mojej ciężkiej. Nie, nie potrzebuję. Ja bym sobie poszedł w... Oto. Ja lubię otwierać zamki. To. Co, co nie spełniam? Który wymagania? A, poziom osiemnasty, dobra. To zbroja z mistrz. Nie, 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 nie. Ja pójdę w znawca sp... A nie, też nie mogę w znawcę spluw.
Hmm. To właśnie nie wiem co... O, może skradanie sobie weźmiemy jeden poziom. Jest jaka muzyka. Gdzie mamy iść? Tu gdzieś są, o, są schody. Ja nie lubię tych guli. To oni tak szarżują na was, to jest irytujące.
Sorry, folks, won't be chewing on us.
O Jezu, jak ja tego nie trafię.
Did good.
Dobra, umarł. Kaps.
Someone should make use of it.
Hmm. Chyba tu mam miejsce. Taśma klejąca. Gul. Dobra, umiera. Możemy na kucaka w sumie chodzić, żeby nas było trudniej wykryć.
People have been down here.
Co tu jest?
Recently.
Nic nie widać. Hmm.
If I got the chills, this would be the my.
<laughs> Śmieszne jest. O, jest.
So, that's not right.
O Jezu. I tu trzeba railgun wpisać. Czekajcie, tak? Czekajcie. O nie. Nie to chciałem. Super. Trzeba wpisać railgun. Nie railgun. Ee... Jakbym miał po angielsku wersję gry, to bym od razu odpowiedział, a tak to muszę sprawdzić na YouTubie, jak to się pisze. Ja wiem, co mamy tu wpisać. Mamy tutaj wpisać nazwę ich grupy. Tylko rail... O Jezu, nie ten przycisk. Tylko nie pamiętam, jakiej to jest yy, nazwa jej.
This place could give a mutant nightmares.
Więc będę musiał sprawdzić. I tu nawet chyba cień... Gdzie to było? O tu. Czekajcie. Dobra, zapiszmy. Ty. Jest. Właśnie, po angielsku jest prościej, bo, bo możemy napisać po prostu yy, to, co jest. Pokrywa, otwórz, co to jest. Ten łącznik nie działa.
Stop right there.
O.
You went through a lot of effort to arrange this meeting. But before we go any further, answer my questions.
O, co to jest?
Who the hell are you?
I followed the Freedom Trail looking for the railroad. I'm not your enemy.
If that's true, you have nothing to fear. Who told you how to contact us?
Doctor Amari told me how to find you.
Very interesting. Last question. Why are you here?
I found a Courser chip. Can your people decode it?
You have what? This is not a joking matter.
I didn't know we were having a party. What gives with my invitation?
<laughs>
I see you invited the Courser killer. Nice.
Deacon, you're late. You're saying this intruder actually killed a Courser? Single-handedly? Oh, that'd give
No tak, no zabiliśmy tego z tym chipem.
Newsflash, boss. This guy is kind of a big deal. If you're done interrogating him, you might want to show this Courser murdering machine a little courtesy, hmm?
<laughs>
I owe you an apology. Anyone who kills a Courser is good in my book.
Dobrze, tam mieliśmy
I'm Desdemona, and I'm director of the Railroad.
przywód Railroad.
Who are you people exactly?
In a world full of suspicion, treachery, and hunters, we're the Synth's only friend.
Des, we need to let him in. He's got an intact Courser chip, for God's sake.
That violates our security protocols.
To hell with that. He killed a Courser. There's no way he's working for the Institute.
We're letting you into our headquarters. You're the first outsider ever to be given this privilege. We'll discuss the details about your chip inside.
Uuu. Nieźle. Trudno tak jest zrobić. Ten... Nie, bo trudno go było zabić. Pamiętam, że z R P G czy nukę chyba trzeba było użyć.
We having fun yet?
Miniuka. Nie? Chyba tak było. Czekajcie, zapiszmy sobie. Nie mieszkają w, w dogodnych warunkach. Kappa. Ale hasło znaleźliśmy, podążaliśmy tą trasą. Ja z, z, dwadzieścia, z pół godziny biegłem za tą trasą. Bo tam było mnóstwo tych supermutantów, ja tam wszystko po drodze zabierałem, znalazłem te cztery rdzenie fuzyjne.
Chip is a very delicate operation. No weapons can go wrong.
Więc całkiem spoko.
The least of which is losing the data.
No, teleportacja.
Fortunately, we have the right man for the job.
Uuu. Mhm.
Not many doctors around these days.
Nie, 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 niekończący się garnek widzę.
Patch me up.
Wylecz mnie.
Go over your symptoms with me.
Too much radiation. I feel sick.
All right, let's flush your system.
No, antyrad. Taniej wychodzi niż jakbym użył go, bo nie wiem, go mam tylko trzynaście.
All done? Any other complaints?
Yy...
I've been laying off chems and booze lately.
Glad to hear it. Anything else?
That was it.
Take better care of yourself in the future, okay?
No, nie mam promieniowania. Taniej niż jakbyśmy użyli antyradu. No, idziemy, za tobą idziemy. Dziwne są, takie średnie są tu skrypty. Mam nadzieję, że nie będzie człowieka z hełmem w kształcie pociągu na głowie.
Oh, hey, Des. You need something?
Tom, our visitor here has a Courser chip.
Whoa! For real? Oh, man, it's been ages.
Right. Some ground rules. Tom can get you the code, but once he's done, we get the Courser chip.
I don't know. I might need that chip later.
This isn't a negotiation. This is a demand. To anybody else in the Commonwealth, all you have is two caps worth of salvage. With us, that data is priceless. But we're not just going to give that away. Talk to me again if you change your mind.
You gotta be careful, man.
No.
Excuse me.
Made up your mind.
The Institute is everywhere.
We decode the Courser chip for you, but after that, it's ours. Deal?
Fine.
Deal.
It's yours.
All right. Tom, make it.
All right, little Courser chip. Let's have the circuit analyzer take a crack at you.
<laughs> Co to jest? Przepraszam, że tak długo właśnie nie było odcinków, ale no niestety remont mam.
We're in. Chip access.
W domu miałem i przez trzy tygodnie nie było mnie.
Level off connectors a little.
No, przez dwa.
What? Oh, man, don't, don't, don't crash. Hold it together. Memory hiccup. Here it comes. Encryption algorithms. All right. All right, we're still running.
No, gość coś tam.
Oh, man.
To jest.
They've added more decimals to the last three.
Ale klawiatura mechaniczna, nie?
Come on, baby.
Mam nadzieję, że nie będzie mojej słychać. Bo zmieniłem ostatnio właśnie. Ale mam nadzieję, że tu jakoś nie będzie bardzo słychać.
They're using the same logarithmic function as fusion
Muszę w ogóle jakiś ten używać na mikrofon. Tak jak na T S-ie czy na Curious Voice, że macie taką blokadę głośności, bo tego no niestety nie ma na tym, na...
Bet you got you. Come on, baby. Yes.
Jak on się nazywa ten program?
And we got it.
Adobe City.
Code. <laughs> Let me load that onto the holotape for ya.
Good work, Tom.
Hey, yeah, but I'm not sure our luck will hold up next time, Des.
Start working on the rest of the chip. And you, I'd love to work with you more. Let me know if you're interested. But to be crystal clear, if you use that data and discover anything involving the Institute, you share it with us first. Otherwise, our relationship will be in jeopardy.
No i nie wiem, to chyba na dziś tyle na dzisiaj.
What are you been kids?
W dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, ile jest nagrania. A nagrania jest... no, czternaście minut, to jeszcze trochę.
Mm. Wróć do Virgila. Dobra. Lecimy.
Way too hard.
Nie mów, że teraz, nie mówcie, że teraz muszę uciekać, tak.
<laughs>
Co to jest? A, do ćwiczenia strzelania. A co to? Lol. Jest taka strzelnica trochę. A ja nie możemy im nic zabrać. Szkoda. No, przed chwilą odkrył szyfr, którego oni potrzebowali przez... Y... Dobra, nieważne. Potrzebowali go tak bardzo, a teraz poszli, poszli spać prawie wszyscy. Gdzie ona jest?
Hey, don't try anything, stranger.
Ja chcę z nią...
All processes are busy.
Stanowisko. Co to za guzik? No, gdzie ona jest? Ja chcę ją spotkać i powiedzieć jej, jakie ma dla mnie misję, po to, żebym mógł wyjść stąd normalnie. Gdzie ona jest? Może tam pobiegła. No chyba tak. Kościół. The Old North. Trochę czasochłonne będzie tu biegać. Na szczęście mam nadzieję, że można użyć szybkiej podróży stąd.
If we're going to be dealing more with each other, I need to make sure that we're on the same page. You know what a synth is, right?
Mm, wiem o nich.
Yeah, I know all about them.
Good. The Institute treats synths as property, as tools.
Jak narzędzia.
Why does the Institute treat them that way?
Ale czemu?
They're playing God, tinkering with things they don't fully understand. From that lofty vantage, it's easy to deny their creation's very humanity.
Go on.
So we seek to free the synths from their bondage, give them a chance at a real life. I have a question. The only question that matters. Would you risk your life for your fellow man, even if that man is a synth?
It depends on the circumstances.
There's no middle ground with this. Would you risk death to save a synth or not?
Once, I pledged my life to protect my countrymen. I don't see this as any different.
Well said. Someone with your skills, your beliefs, normally we'd try and recruit you. But right now, we don't have the time to train up a new agent. There are, however, other valuable ways you can contribute. And in turn, we can help you.
No, no pewnie, oczywiście jakaś misja.
See Deacon for details. You're free to go.
You didn't see anything suspicious.
Hey.
O ten. Ten typ w okularkach i koszulce w ogóle.
Hope you don't mind the reception. When you tango with the Institute, you gotta be careful when someone new gets on the dance floor.
Your leader was just being cautious.
That we know we're all on the same team.
Exactly. Kind of killed our chance at a friendly first impression, though. But it's all good now. I vouched for you. Nobody got shot. Still, I would consider it a close personal favor if you didn't sell us out to the Institute.
Hmm.
Thanks.
Nie no, nie mogę ich sprzedać, poza tym syna szukam.
So tell me, why did you vouch for me?
I've heard a lot of things about you. Enough to want to give you a chance. So Des wants me to make you a tourist. That's what we call someone who helps out with the odd job here and there. What a waste. I'm just gonna come out and say this. The railroad needs you.
Trasa nie... The Railroad.
You got my attention.
I got it then.
Sign me up then.
Perfecto. Let's meet up at the old freeway outside of Lexington.
O Jezu!
I'll fill you in once we get there.
Ominąłem rozmowę, bo sobie spamiłem strzałkę w dół.
Hi.
Got a few things to take care of. See you at Lexington.
Dobra, to teleportacja do... Nie tu, nie tu... Tu. Nie mogę stąd szybkiej podróży odbyć, prawda? Super, muszę z buta biec. Żeby stąd wyjść. Trochę irytujące. Ale ładne kryjówki sobie znaleźli. Trudno ich faktycznie. Gdyby nie to... Ta trasa w sumie jest trochę głupia. Nie, bo... Dziwne takie. Nie wiem, jakby ktoś tu poszedł z złomu szukać tak jak ja, to ciekawe. A właśnie ciekawe, czy ktoś w ogóle w tej grze znalazł ich tak przez przypadek, w ogóle bez misji, bez zaczynania misji. I wpisał rail, e, e, railroad i czy wyskoczyło mu. I wszedł tam bez misji. I czy go na przykład rozstrzelali. Ciekawe, czy tak by się dało. Na przykład jakby się od razu tu pobiegli, co by się stało. Czy wam się aktywowała ta misja, czy nie wiem. Czy byście fabułę przeskoczyli. No na pewno by was nie wpuścili. Bo byście nie mieli mm, tego chipu. Nie wiem. Whatever w ogóle. Hmm. Denerwuje mnie czas ładowania w tej grze, są troszeczkę za długie. W porównaniu na przykład, nie wiem, jakie są takie gry, gdzie otwieracie drzwi, na przykład w Wiedźminie, o, tam prawie w ogóle, tam nigdy nie macie czasu ładowania praktycznie. Tylko na jakieś tam dalsze podróże, szybkie podróże, jak zginiecie i tyle chyba. Szybkie podróże, śmierć i czasami po cutscenkach.
Albo po jakichś walkach dłuższych, gdzie musicie przenieść. Dziwne. No i to czas ładowania, pół godziny. O, jest. To pewnie by bardzo pomógł. Czy myśmy się teleportowali? A myśmy dopiero wyszli stamtąd, dobra. Tu by bardzo... Czemu nie mogę tam się teleportować? A tu mogę? Nie. A tu mogę? A bo ja do jaskini muszę kliknąć. Dobra, ja klikam na ten punkt. Aha. Ciekawe. Dobra, kontynuuj.
Awful lot of rads around.
Ok.
Get out of here.
Boże, ile tu jest tego radioaktywności. Jak to jest zdenerwujące, że tu jest aż tyle. Tu tylko w pancerzu wspomaganym się opłaca przejść. Nie wiem, rozbrałem te pułapki. Siemka, robocie.
Wasn't sure I'd see you again. You managed to get what you need?
I have the code.
Suppose I shouldn't be surprised. You did get rid of Kellogg after all. Not too much of a leap to take down a Courser. How'd you manage to get it decoded?
The railroad helped me.
Oh God, those kooks. I would have expected they'd be too busy trying to liberate vending machines or setting computer terminals free or... Sorry. They just have something of a reputation. You're not the only one who's been busy. I did the best I could, from memory and things I've overheard through the years. Came up with some schematics for you. Wasn't easy. These hands are ridiculous. Fine motor skills have gone to shit. Here's the simple explanation.
<laughs>
You need to build a device that will hijack the signal the Institute uses to teleport coursers and send you instead. You know the craziest part of the design?
Fajne są te misje, powiem szczerze, podobają mi się.
That classical music station. That's the carrier signal for the relay. All the data's on harmonic frequencies. You've been hearing it all along. I want to be clear that this isn't my area of expertise. I was bioscience, not engineering or advanced systems or anything.
I'm sure it'll work.
For the record, I haven't made any promises. But if you can build this device and make use of that code, you should be able to override the signal from the Institute's relay.
A. Ciekawe, gdzie jest instytut. I ciekawe, kiedy to się tam dostaniemy, bo ja nie oglądałem w ogóle, jak końcówka fabuły to jest jakieś tam zabijacie, czy coś w tym stylu.
I mean, you have people that can help. This is a lot for one person, even you.
This device, this'll get me into the Institute?
Yes, if built correctly. And please get it right. You have to make it in there for both our sakes. And don't you forget our agreement. I've helped you as best I can. If you make it in there, you find that serum. It's my only hope for ever being normal. So you find it.
No.
Now go on. Take these and get to work. You do whatever it takes. Call on whoever you know to help you.
O Jezu. Jeszcze by się trzeba było z Mrocznym, y, Mrocznym Bractwem, y, nie Skyrim. Jeszcze by się trzeba było spotkać z y, Bractwem Stali. Dobra, a ja na dzisiaj wam dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Oj. Odwróć się bardzo proszę. No i patrz, nie odwróć się. Trzymajcie się. Cześć.